Pan Maluśkiewicz i wieloryb. Był sobie pan Maluśkiewicz, najmniejszy na świecie chyba. Wszystko już poznał i widział z wyjątkiem wieloryba. Pan Maluśkiewicz był tyci, tyciuśki jak ziarnko kawy, a oprócz tego podróżnik, a oprócz tego ciekawy. Więc nie można się dziwić, że ujrzeć chciał wieloryba, bo wieloryb jest przeogromny, największy na świecie chyba. Pan Maluśkiewicz, wesoły, że mu się podróż uśmiecha, zrobił sobie z początku łódkę z łupinki orzecha. A żeby miękko mu było, dno łódki watą posłał. Potem z jednej zapałki wystrugał cztery wiosła. Zabrał worek z jedzeniem, namiot i wina beczkę, rower i różne narzędzia. Wszystko na tę łódeczkę. Gramofon, radio, armatę, strzelbę, nabojów skrzynkę, futro, ubrania, bieliznę. Wszystko na tę łupinkę. Bo wszystko było malusie, tyciuchne, tyciutynieczkie, bo przecież sam Maluśkiewicz był tyciuteńkim człowieczkiem. Wziął łódeczkę pod pachę, wsiadł w samolot motyli i powiedział do Gdyni. Po godzinie już byli. Zameldował się w porcie u pana kapitana. Czy jest miejsce na morzu? Wystarczy, proszę pana. Więc się pan Maluśkiewicz zaraz puścił na falę. Płynie sobie i płynie coraz dalej i dalej. Morze ciche, spokojne i gładziutkie jak szyba, ale jakoś nie widać, nie widać wieloryba. Wiosłuje jednym wiosłem, dwoma, trzema, czterema, już dwa tygodnie płynie, a wieloryba nie ma. Woła, cip, cip, wielorybku, gdzie ty jesteś, rybeńko? Pokaż mi się choć tycio, tyciutko, tyciuteńko. Już dwa miesiące płynie, a wieloryba nie ma. Aż się zmęczył biedaczek i coraz częściej drzemał. Och, z jaką by się rozkoszą na lądzie wreszcie wyspał, aż któregoś dnia patrzy, a przed nim jakaś wyspa.
Wziął łódeczkę pod pachę, wszedł na wyspę bezludną. Odpocznę, myśli, i wrócę. Jak go nie ma, to trudno. Pojeździł sobie po wyspie rowerem na wszystkie strony. Trzy dni był w tej podróży i wrócił bardzo zmęczony. Nastawił sobie gramofon, popił, potańczył, pośpiewał, zabił komara z armaty i chce spać, bo już ziewał. Trzeba namiot ustawić. Zabiera się do dzieła, wbija gwoździe do ziemi. Nagle wyspa kichnęła. Kichnęła i tak ryknęła. A to znów sprawka czyja? Jaki to śmiałek gwoździe w nos wieloryba wybija. Wieloryb? Pan Maluśkiewicz tak się na cały głos drze. Nie wieloryb, głuptasie, lecz jego lewe nozdrze. Pod wodą jestem, rozumiesz? Ciesz się, żeś cało uszedł. A wyspa? No, jaka znów wyspa? To mego nosa koniuszek. Zatrząsł się pan Maluśkiewicz. Kto mnie tu znowu łechce? Nie łechcę, tylko się trzęsę i już cię widzieć nie chcę. Wziął łupinkę pod pachę, zaraz do morza się rzucił, szybko popłynął do Gdyni i do Warszawy powrócił. Teraz, gdy kto go zapyta, czy widział już wieloryba, nosa do góry zadziera i odpowiada: no chyba.